Dawaj, Sandra! Dawaj, Sandra! Brawo! Jedź, jedź! Woo! Już mnie gardło boli, sorry, że nie krzyczę! Woo! Woo! Sandra, dawaj! Woo! Jedziesz!
Dawaj, Sandra! Jesteś lepsza!
Dawaj! O nie! Dawaj! Dawaj! Szybko jedziesz! Woo! Na głowę, Sandra, na głowę!
Jesteś lepsza!
Dawaj! Dawaj, Sandra! Woo! Dawaj! Sandra jest! Walcz, nie zwracaj uwagi, jak coś, to cię za kark odciągną! Woo! Jedziesz! Głowa, głowa obija jej nogę! Słaba jest! To z tego, że masz żółty! Miej to w dupie! Wow, dawaj! Jedziesz, Sandra! Woo! 25 sekund! Albo jeszcze. Dawaj, Laura! Sandra znaczy! Dawaj! Nogę jej obij! Nogę obijaj! Noga! Lepszą kondycję masz! Dawaj! Dawaj! Sandra, dawaj! Dawaj, jedziesz! Dogrywka będzie chyba. Myślę, że może być dogrywka, wiecie? No, dogrywka, mówiłam. Dawaj, Sandra! Dawaj, Sandra! Dawaj, Sandra! Super! Super! Świetnie ci idzie! Tak, właśnie tak! Kopią, obijaj jej te nogi! Ona jest słaba! Taka kluska! Dawaj! Sandra, jedziesz! Jedziesz! Zajdź, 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 zejdź! Z linii ciosu! Dawaj, Sandra! Ile tam? 30 sekund! Pół walki jeszcze!
Jeszcze raz, dobrze!
Dawaj, Sandra!
20 sekund!
Dawaj, Sandra! Sandra, jedziesz! Dawaj! Dawaj! Ona jest lżejsza! Znaczy cięższa! Znaczy ty jesteś lżejsza! Dawaj, Sandra!
Sandra, dopchasz ją! Sorry, dopchasz ją! 3 sekundy! No, ja nie wiem, kto wygra. Sandra chyba. No, takie pum, pum, dobrze Sandra robiła. Yes! Brawo!